Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy o filmie Parasite reżyserii Bong Joon-ho. Pierwsze moje skojarzenie z tym tytułem miałam z anime Parasite. Oczywiście bardzo mylne i oba tytuły nie są ze sobą w żadnym stopniu powiązane. W filmie grają naprawdę znani aktorzy koreańscy, m.in. Choi Woo-shik, którego głównie ja znam z komedii romantycznych. Miło było mi go zobaczyć w nieco innym gatunku. Według mnie film zalicza się do dramatu z elementami thrillera. Trwa on ponad 2 godziny, pomimo to czas bardzo szybko upływa i nawet na chwilę nie ma tutaj miejsca na nudę. Nie zrozumcie mnie też źle, bo to nie jest film, na którym pobgryzacie sobie paznokcie ze strachu, ale jest on niesamowicie intrygujący. O czym opowiada ten film? Po samym zwiastunie można się domyślić, że o różnicach społecznych. Poznajmy biedną, koreańską rodzinę, żyjącą w piwnicy, całkowicie bez grosza, składającą pudełka do pizz, pomimo wszystko działającą jako drużyna. Widać, że są niesamowicie zżyci ze sobą i czuć od nich takie ciepełko rodzinne.
와이파이를 축하합니다.
Pewnego razu syn z tej rodziny dostaje niesamowitą propozycję. Dostaje szansę, aby udzielać korepetycji dziewczynie z bogatego domu.
선생님 좀 해줘라. 영어.
대학생인 척하라는 거야?
Dzięki pomocy przyjaciela udaje studenta z dobrej uczelni. Będąc na rozmowie o pracę, zauważa, że jest szansa, aby wkręcić w ten biznes swoją siostrę jako nauczycielkę plastyki dla młodszego syna dziewczyny, której będzie udzielał korepetycji.
여러 명 바꿔가면서 해봤는데요.
제가 사람 하나가 휙 하고 떠올랐는데.
I tak oto wpadają na pomysł na złoty biznes, aby wkręcić każdego członka rodziny w ten interes. Mniej lub bardziej nieetycznymi metodami. No dobrze, skoro już mamy omówiony mniej więcej zarys rodziny biednej, zajrzyjmy do drugiej strony lustra, czyli do rodziny bogatej. Po samym zwiastunie spodziewałam się, że będzie coś nie tak z tą rodziną. Być może nie będą ciepli wobec siebie, atmosfera będzie zimna, jednak nic bardziej mylnego. Jest to najzwyczajniejsza, normalna rodzina, w której członkowie rodziny darzą siebie uczuciem, Pan tego domu jest słynnym architektem, więc pani może spędzać czas na odpoczynek w domu. Mają dwójkę dzieci, córkę w wieku licealnym i młodszego synka, który uwielbia zabawy w Indian. Podobieństwo tych dwóch rodzin. Te dwie rodziny żyją w kompletnie innych bajkach, w kompletnie innych rzeczywistościach. Jednak czy na pewno tak bardzo się od siebie różnią? Nie do końca. To są dwie kochające siebie rodziny. Dwie rodziny, w których w krytycznych momentach stawiają na wartości rodzinne. W obu tych rodzinach są wybitne jednostki. W bogatej rodzinie jest oczywiście pan architekt, ale w biednej jest matka rodziny, która jest srebrną medalistką w rzucie młotem. Córki obu rodzin są niesamowicie sprytne, ze zdolnościami do manipulacji, a synowie są spostrzegawczy. Jednak coś zdecydowało, że stoją po dwóch stronach barykady. Po seansie zastanawiałam się, co może być przyczyną. Być może okoliczności, przypadek doprowadziły te dwie rodziny w inne miejsca. Czasem w życiu po prostu trzeba mieć szczęście, umieć zauważyć okazję i ją odpowiednio wykorzystać. Z drugiej strony myślę, że myślenie ojca z biednej rodziny jest błędne. Uważam, że brak planu to nie jest dobry plan. I być może właśnie to zgubiło tą rodzinę. Film pokazuje również relacje osób bogatych i biednych. Dla majętnych bohaterów te biedne osoby mają być niewidoczne. Bardziej to są obiekty niż ludzie. Podczas gdy druga strona staje dosłownie na rzęsach, aby zadowolić tą drugą. Parasite, czyli pasożyt. Kto jest tytułowym pasożytem? I co stanie się, kiedy pasożyt przejmie kontrolę? Zakończenie tego filmu jest bardzo satysfakcjonujące. Jest to film godny uwagi. Z pewnością pozostawi Was z pewnymi przemyśleniami. Nic, tylko polecieć do obejrzenia. Napiszcie mi, czy już widzieliście ten film, czy wybieracie się do kina i czy w Waszym mieście jest on emitowany. Jeżeli spodobał Ci się mój krótki filmik, nie zapomnij o daniu mi dużego kciuka w górę. Do usłyszenia. Cześć!